No i to jest chyba taka przypadłość ciągników wykorzystywanych do odśnieżania. Mówiąc tak kolokwialnie, dosyć nieciekawie to wygląda. Oczywiście można by to jeszcze tutaj jakoś zabezpieczyć niektóre elementy. Witam serdecznie z firmy Korbanek. Przyszliśmy z warsztatu w Tarnowie Podgórnym. Jak tu widzimy na warsztacie mamy różnorodne, jeżeli chodzi o kolory, bo i mamy ciągnik Farmtrac, który tutaj dzisiaj będzie bohaterem naszego filmu. No ale też tutaj mamy i ciągnik Fendta w tle. No tamten John Deere z tą przekładnią, no, który tam niebawem będzie skończony. Tak jak widać już tutaj przekładnia częściowo jest prawie że zrobiona. Zostało nam złożyć dwie połówki i w całości zamontować do ciągnika. Ale wracając do ciągnika Farmtrac. Farmtrac 665 DT. Ciągnik o mocy 58 z haczykiem koników, czyli tam prawie, prawie 59, bo 58,5 konia. Trzycylindrowy silnik o pojemności 3400 cm3, pompa rotacyjna. Tutaj widać, no i tak tutaj o, podniesiemy maseczkę troszeczkę wyżej. Tak jak widać, ciągnik tutaj zresztą co roku właściwie trafia, zawsze w tym okresie, tutaj krótko przed zimą, do nas do warsztatu, żeby go tu troszeczkę przejrzeć, przygotować, właściwie usprawnić, żeby w sezonie zimowym, bo tutaj wykorzystywany głównie do odśnieżania, tutaj mamy jedną część pługa do śniegu, reszta jest zdemontowana u klienta, żeby go tutaj pouskuteczniać i ponaprawiać, a przede wszystkim, no, żeby te wszystkie dźwignie chciały chodzić. No i co tutaj będzie widać, no to faktycznie, no i to jest chyba taka przypadłość ciągników wykorzystywanych do odśnieżania, może mniej do odśnieżania, a bardziej do posypywania solą, no bo jak widać tutaj wszędzie pełno korozji. Ciągnik ma około 3,5 tysiąca godzin przepracowanych, więc troszeczkę już ma przepracowanych tych godzin, ale to też nie jest jakaś duża ilość. Natomiast jeżeli się popatrzy na podwozie, czyli na przekładnię, tutaj widzimy też i błotniki, no to tutaj dosyć dużo tej korozji jest. No i przede wszystkim co tutaj mieliśmy zrobić, no to naprawić układ sterowania i hamulcami, i przełączania biegów, no bo to wszystko było po prostu zapieczone, nie chciało działać. Tak jak mówiłem, no ciągnik Prawie 60-konny, czyli taki akurat w sam raz do tego typu prac. Można by powiedzieć, nie za duży, nie za mały, prosty. Czyli coś podobnego jak tutaj stoi chyba następca, można by powiedzieć, ciągnik Arbos 3055. Troszeczkę słabszy ciągnik, jeżeli chodzi o moc silnika, ale co ciekawe, tutaj silnik jest czterocylindrowy, o troszeczkę mniejszej pojemności, bo niecałe 3200, ale 4 cylindry, nie 3. Pompa tutaj jest rzędowa. No i tu można by dywagować, która pompa lepsza, która gorsza. Na pewno pompa rzędowa jest mniej wrażliwa na jakość paliwa. To zresztą, tak jak można powiedzieć, że każda 60, każde paliwo przepali, natomiast gdyby to samo paliwo wlać do ciągnika, na przykład 363P, gdzie mamy pompę rotacyjną, to już nie koniecznie. No, taka różnica, wiadomo, to jest ciągnik nowy, ten tam już jest kilkuletni, natomiast tutaj nowy ciągnik, akurat szykujemy go do klienta, montujemy układ pneumatyczny jedno- i dwuobwodowy. No i tutaj różnica to też właśnie polega, że w tym Farmtracu mamy tylko jednoobwodowy, a tu jest jedno- i dwuobwodowy układ hydrauliczny. Natomiast tak można powiedzieć, że prawie, że te ciągniki prawie tak samo wyglądają. Tak jak mówiłem, silnik troszeczkę słabszy, troszeczkę mniejsza pojemność, pompa rzędowa. Oczywiście tutaj już w ciągniku mamy układ klimatyzacji, co widać tutaj sprężareczkę. Na korzyść Arbosa na pewno przemawia też układ hydrauliczny, gdzie jest pompa o zdecydowanie większej wydajności. Natomiast tutaj pompa w ciągniku Farmtrac to ma 34 litry bodajże wydajności, natomiast w ciągniku Arbos ten układ hydrauliczny ma wydajność 45 plus 15, czyli w zasadzie 60 litrów wydajności układ hydrauliczny. Udźwig podnośnika jest bardzo też podobny, mimo że ten jest ciągnik mocniejszy, no kilka koni, ale jest mocniejszy, także udźwig jest porównywalny, bo nasz wynosi około 2,5 tony, patrząc na końcówki ramion podnośnika. Także to, jeżeli na taki mały ciągnik, to naprawdę te podnośniki tutaj w jednym i w drugim ciągniku całkiem, całkiem przyzwoite. Tak jak mówiłem, no tutaj co widać, tu już jest częściowo tutaj troszeczkę rozruszane, powymieniane, porozbijane. Naprawa właściwie to bardziej taka dubanina, grzebanie, odrdzewianie, czyszczenie i ponowne później montowanie, żeby to wszystko działało w tym ciągniku, bo tak na przykład jak tutaj mamy dźwignię od rewersu z przodu pod kabiną, tu widać, to było zapieczone na tym przegubie, że tego rewersu ciężko było przełączać. No więc to takie rzeczy które no niestety tu wymagały jakby tutaj naprawy, nie wymiany, naprawy. Wymienione to były końcówki drążka kierowniczego, bo też tu już były luzy. Tutaj skasowaliśmy też luzy i nasmarowaliśmy sworznie zwrotnic na przedniej osi. No i ciągnik, tak jak mówię, używany do odśnieżania. I teraz bym tak może chciał tutaj nawiązać, żeby uniknąć tego typu sytuacji, to chyba znacznie lepiej byłoby, gdyby ciągnik do warsztatu, a przynajmniej żeby został dobrze umyty zaraz po sezonie, a nie przed następnym sezonem. Bo myślę, że ta korozja tutaj wszechobecna byłaby dużo mniejsza, gdyby niezwłocznie właściwie po zakończeniu sezonu zimowego ciągnik został dokładnie umyty, może przejrzany, przesmarowany, to nie byłoby problemu, że pozapiekałyby nam się tutaj na przykład dźwignię, tutaj to trzeba było tutaj rozruszać, a to wszystko było tutaj, mamy linki, sterowanie hamulcami, to wszystko po prostu stało jak zamurowane w betonie i widać tutaj odrdzewiacz, chemia, no i trzeba niestety z tym walczyć, bo inaczej się tego nie da uskutecznić. I to najgorsze jest to, że no tej roboty nie widać, bo w zasadzie jeżeli chodzi później o części, to nie będzie tutaj jakby dużych kosztów, natomiast tej pracy jest co niemiara, no i niektóre rzeczy oczywiście można by to może szybciej naprawić, gdyby na przykład wziąć i odciąć, wymienić na nowy element. No, z nowych elementów to mamy szybko złącza od hydrauliki, zamontowaliśmy. Tutaj już też był z nich wyciek i on się wyciekł. To jest jedno, ale dwa, zacinało się, ale to też wiadomo, że od czego? Od soli. Także najlepiej byłoby, gdyby taki ciągnik, użytkownik, musimy mu zasugerować, żeby jednak w przyszłości, czyli na wiosnę zaraz, albo jeszcze nawet zimą, jak już jest tam w zasadzie zimą, to jak się skończy sezon zimowy, ciągnik odstawić do warsztatu, porządnie go umyć, przesmarować, zakonserwować i wtedy na pewno tej pracy będzie zdecydowanie mniej niż tak jak teraz, bo umycie to jest jedno, dwa, no to trzeba te elementy niestety wszystkie rozruszać, teraz nasmarować, no i tak, żeby to chodziło. To zajrzymy do wnętrza tego ciągnika. No, tak jak widać, kabina, tak jak mówię, ciągnik już jest kilkuletni, więc tutaj kabina jest starego typu, sześciosłupkowa w zasadzie. No, drzwi tutaj nie ma oczywiście Amortyzatora to zostało też już chyba wcześniej urwane. Być może operator, no i zresztą drzwi też widać nie są już oryginalne, to jest pleksa zamontowana. Ten zamek też tutaj wygląda jak wygląda, no i tak to jeżeli chodzi o wnętrze tego ciągniczka. Ale kabina dosyć przestronna, nie można powiedzieć. Fotel całkiem komfortowy tutaj zamontowany. Nie wiem, czy to jest oryginalny, raczej możliwe, że nie, że już był przekładany, ale widać, że tutaj jeżeli chodzi o komfort, to źle nie jest w tym ciągniku. Całkiem przyzwoicie, płaska podłoga. Zresztą no to i tak jakby w tamtym samym, znaczy w podobnym Arbosie wygląda to tak też podobnie. Zresztą możemy zajrzeć, jak tam wygląda w kabinie dla porównania. Czy to, no poza tym, że to już jest kabina czterosłupkowa, wiadomo, duże drzwi też. Widzimy, tutaj mamy zdjętą akurat wykładzinę, bo normalnie jest to wykładzina, no ale to montujemy układ pneumatyczny, zawory przy pedałach hamulca, dlatego też to wygląda w tej chwili może mniej okazale i ktoś pomyśli, że jest blacha. Nie, tutaj jest też wykładzina, zresztą cała kabina jest dosyć ładna, z klimatyzacją, także tutaj naprawdę ciągnik jest też bardzo fajny, jeżeli do tego typu na przykład prac by miał być używany, ale niekoniecznie, bo tego typu ciągniki są używane też normalnie w rolnictwie jako ciągnik pomocniczy, a w małym gospodarstwie jako ciągnik główny. Tu widzimy też, co nie powiedziałem, Arbos ma zaczep górny, ma belkę polową, natomiast w tym Farmtracu tutaj zaczepu górnego no, w tej chwili nie ma go. Nie wiem, czy był tu kiedyś zamontowany, trudno powiedzieć. Możliwe, że tak, natomiast spornik do tego zaczepu no jest, tak bym powiedział, troszeczkę delikatny. Także tutaj dużo o tej naprawie się nie da powiedzieć, natomiast jako ciekawostkę, tym bardziej, że zbliża się sezon zimowy i wiele ciągników wyjedzie pewnie do odśnieżania uliczek osiedlowych, parkingów przy marketach, gdzie można takie właśnie ciągniki spotkać do odśnieżania, że najlepiej od razu po zakończeniu sezonu tych prac zimowych ciągnik dokładnie umyć, zakonserwować te elementy, które mogły gdzieś tam być narażone na korozję, żeby przed następnym sezonem nie trzeba było ponosić kosztów, no bo to są koszty, kosztów naprawy w tej chwili tutaj tych wszystkich elementów, no bo wygląda to jak wygląda. Oczywiście można by to jeszcze tutaj jakoś zabezpieczyć niektóre elementy z woskiem, żeby tam ta korozja może aż tak nie wchodziła, ale wszystkiego wiadomo, że woskiem się nie da zabezpieczyć, ale na przykład tam gdzieś jakichś tych elementów ruchomych, bo zabezpieczenie woskiem, no, można zabezpieczyć elementy, które no, nie są ruchome i typowo przed korozją, natomiast jeżeli to coś ma się ruszać, czyli tak jak na przykład ta dźwignia od rewersu tutaj mechanicznego, no to tam wosk za bardzo nam nie pomoże. Tutaj widzimy, też jest rozebrane, bo aż tutaj do góry było smarowane i odrdzewiane. Faktycznie, mówiąc tak kolokwialnie, dosyć nieciekawie to wygląda cały ciągnik. Zresztą troszeczkę nieciekawie już teraz wygląda, no bo został, a jest zaczep, mówiłem o zaczepie, jest zaczep, przecież tutaj wisi z tyłu też ładnie, czy z przodu wisi na wsporniku od spycha. Przeoczyłem, taki drobiazg czasami się niestety zdarza. No, dbajmy o swoje ciągniki, maszyny, one dla nas wykonują czasami cięższą, czasami lżejszą pracę, więc też należałoby im się czasami troszeczkę jakby opieki z naszej strony i zadbania o ich stan techniczny i tak, żeby były zawsze sprawne, gotowe do pracy, a nie przed pracą wtedy, kurczę, jak się pali, to kopiemy studnię, to już jest troszeczkę za późno, więc tak bardziej ten film potraktujemy jako taką może nie przestrogę, ale informację, żeby to jednak pewne rzeczy zrobić troszeczkę wcześniej, a nie na ostatnią chwilę. Tymczasem serdecznie dziękuję za uwagę. Oczywiście zapraszam do oglądania naszych filmów. Niedługo będzie druga część z naprawy ciągnika John Deere. Tutaj widzimy ta przekładnia, połówka przekładni już jest zmontowana, jedna i druga, praktycznie prawie cała. No i będziemy kontynuować naprawę ciągnika John Deere. Tymczasem serdecznie dziękuję za uwagę i poproszę łapkę w górę. Do usłyszenia.